Ukazały się im też języki jakby z ognia i na każdym z nich spoczął jeden. Módlmy się za młodzież, która dziś otrzymała sakrament dojrzałości chrześcijańskiej, aby w mocy Ducha Świętego wyznawała w codziennym życiu wiarę w miłującego Boga. Ciebie prosimy.
I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. Módlmy się za rodziców i świadków, aby umocnieni darami Ducha Świętego wychowywali młode pokolenie w prawdzie i miłości Chrystusowej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Módlmy się za wszystkich nauczycieli i wychowawców, za księdza proboszcza, który czuwał nad przygotowaniem młodzieży naszej parafii do sakramentu bierzmowania, aby w codziennym życiu Duch pozwalał im mówić o wielkiej miłości i mądrości Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Otrzymaliście obietnicę Ducha Świętego, jak to sami widzicie i słyszycie. Módlmy się za naszą dzisiejszą wspólnotę eucharystyczną, abyśmy napełnieni Duchem Świętym świadczyli codziennym życiem o wierze w Boga Trójjedynego. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca Ducha Świętego, którego mądrość nas stworzyła, a opatrzność nami rządzi. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Kochany księże biskupie, nasze serca przepełnione są radością Bożą. Przez sakrament bierzmowania zostaliśmy naznaczeni znamieniem Ducha Świętego i staliśmy się dojrzałymi chrześcijanami. Odtąd mężnie i z odwagą chcemy wyznawać i bronić wiary, która została w nas wlana w chwili chrztu. Najpierw chcemy podziękować Bogu w Trójcy Jedynemu za dary Ducha Świętego i za sakrament bierzmowania, który otrzymaliśmy. Nasze słowa są zbyt nieudolne, aby mogły wypowiedzieć to, co czuje nasze serce. Dlatego razem z Maryją wołamy: wielbi dusza moja Pana, bo wielkie rzeczy uczynił ten, który możny jest, a imię Jego jest święte.
Słowo wdzięczności kierujemy także do naszego księdza proboszcza. Kochany księże, dziękujemy za życzliwe słowo, za czas, który ofiarowałeś nas, nam, aby przygotować nas do sakramentu bierzmowania, gromadząc nas w tej świątyni. Niech Chrystus, najwyższy jedyny kapłan, prowadzi Cię po ścieżkach ziemskiej wędrówki.
Następnie gorące słowa podziękowania chcemy wyrazić naszym rodzicom, chrzestnym i świadkom. Kochana mamo i kochany tato, Wy najlepiej wiecie, ile czasami niepokojów przeżyliście, ile musieliście poświęcić, żebyśmy dziś mogli otrzymać sakrament Ducha Świętego. Dziękujemy, że zanieśliście nas do sakramentu Chrztu Świętego oraz zaprowadziliście do stołu eucharystycznego. Dziękujemy za religijne wychowanie, za każde dobre słowo i gest miłości.
Dziękujemy wszystkim zgromadzonym na tej uroczystości, również naszym nauczycielom, wychowawcom, katechetom, którzy poprzez słowo i czyn uczą nas wzrastać w dobrym. Dziękujemy za, modli- za modlitwy w naszej intencji. Prosimy, nie ustawajcie zanosić za nas modlitw do Boga w Trójcy Jedynego, abyśmy wytrwa- wytrwali w naszych dobrych postanowieniach i byli wiarygodnymi świadkami Jego miłości do ludzi.
Pragnę też w imieniu własnym i całej naszej parafii Świętej Jadwigi wyrazić wdzięczność przede wszystkim Panu Bogu za siedmiorakie dary, które dzisiaj spłynęły na Was, młodzi. Dziękuję Bogu za te rekolekcje, które wczoraj rozpoczęliśmy, bo dzisiejsza uroczystość jest częścią rekolekcji i wstępem do przeżywania Wielkiego Tygodnia Paschy Chrystusa. To wszystko dzieje się z obecnością i dzięki posłudze i słowu księdza biskupa Grzegorza. Bardzo gorąco księże biskupie dziękuję, bo umawialiśmy się na te rekolekcje, kiedy jeszcze ksiądz biskup nie przypuszczał, że będzie biskupem. I potem, kiedy spłynęły na niego te wszystkie zaszczyty, ale i wielkie obowiązki, podtrzymał chęć przyjechania na Krowodrzę. Nie powiedział, że teraz już nie mogę, teraz już nie dam rady, ale powiedział, skoro obiecałem, to będę. Dziękuję za tę obecność i za słowo także dziś skierowane do Was i za posługę biskupią. Moi drodzy, Wam młodzi przede wszystkim chcę podziękować za Wasze przygotowanie do tego dzisiejszego dnia, za Wasze skupienie dzisiaj, za widoczną autentyczność w przeżywaniu tego wszystkiego, co dziś jest Waszym udziałem. Zapewne wiecie i pewnie Wasi katecheci Wam to przypominali. Duch Święty pojawiał się w Ewangelii w najważniejszych momentach, kiedy rozpoczynał się jakiś nowy etap, nowy okres. Tak było, kiedy kończyło się dzieciństwo i młodość Pana Jezusa i zaczynała się Jego posługa publiczna. Zaczęło się od Ducha Świętego nad Jordanem. Tak było, kiedy nowy Kościół powstały, założony przez Pana Jezusa, zaczynał swoją misję. W wieczerniku pojawił się Duch Święty. Życzę Wam, żeby dzisiejsze pojawienie się Ducha Świętego w Waszym życiu Było nie tylko piękną uroczystością w ostatni dzień marca dwa tysiące dwunastego, ale było pięknym początkiem nowego etapu, dojrzałej wiary. Wiary, za którą będziecie brali odpowiedzialność. Serdecznie Wam tego życzę. Tak jak kiedyś była Komunia Święta i rozpoczynaliście życie eucharystyczne, tak teraz zacznijcie życie dojrzałą wiarą. Pięknie dziękowaliście rodzicom, ja do tych podziękowań się dołączam. Dziękuję Wam za to, że przynieśliście Wasze dzieci kiedyś do chrztu, a dzisiaj ich wiarę już oddajecie w ich odpowiedzialność, w ich ręce. Dziękuję za Waszą troskę i modlitwę. Dziękuję świadkom, przyjaciołom, rodzinie, oczywiście wspomnianej Waszej szkole, gimnazjum numer dwanaście, z panią dyrektor, z nauczycielami, z wychowawcami, także z waszymi katechetami, czyli panią Kasią i księdzem Tadeuszem. Bardzo dziękuję za pracę także pozostałym katechetom, którzy w tej trzeciej klasie mieli z wami dodatkowe katechezy, a więc księdzu Kazimierzowi, księdzu Pawłowi i księdzu Jarosławowi. Wszystkim pozostałym księżom za posługę w konfesjonale, siostrom Mariannie i Joannie z Holi w służbie liturgicznej i wszystkim tu obecnym. Tak jak powiedziałem, moi drodzy, to początek drogi, pewnie niełatwej, ale tak jak wyszło to słońce, tak bądźcie pełni nadziei, że idąc w, idąc w dorosłość macie dobrego przewodnika, jakim jest Pan Jezus. Szczęść Wam Boże.
Teraz ksiądz biskup poświęci krzyże bierzmowanych, szczególnego symbolu sakramentu bierzmowania. Niech ten krzyż towarzyszący im w życiu przypomina o postanowieniach podjętych przy sakramencie bierzmowania, związanych z umocnieniem i pogłębieniem wiary, a zwłaszcza z postępowaniem według jej zasad.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, pobłogosław te krzyże, tych, którzy je noszą. Daj, aby w sercu przeżywali Twoją władzę nad nimi, by odkrywali to, że właśnie w krzyżu jest Ci dana wszelka władza, taka władza, jakiej nikt inny nie ma na ziemi, władza nad każdym sercem ludzkim, nad ich sercem.
Spraw, żeby te władze przyjmowali w wolności, w zaufaniu, w miłości, w zawierzeniu, z dumą, by byli naprawdę Twoimi sługami i by w Twojej służbie odkrywali wolność, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Krzyżu Chrystusa bądź pochwalony, na wieczne czasy bądź pozdrowiony. Gdzie był Król świata całego, dokonał życia swojego. Gdzie był Król świata całego, dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądź pochwalony, na wieczne czasy bądź pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas grzechów obmyła.
Padło już bardzo wiele słów, więc ja wam tylko życzę, żeby się choć połowa z nich na was spełniła. Trwają rekolekcje, zapraszam was na nie. Wiem, że mieliście swoje rekolekcje, ale one jeszcze były dla kandydatów do bierzmowania. A teraz tu już są dojrzali chrześcijanie, więc zapraszam was. Mamy na rekolekcjach szkołę modlitwy, uczymy się modlić. To jest jedna z ważniejszych dla chrześcijan rzeczywistości. Chcę wam pobłogosławić z serca. Proszę was także o modlitwę za mnie, bo jej potrzebuję. Te obrazki po to są, żebyście czasem przypomnieli sobie o mnie i wtedy pomodlili się za mnie. Ja obiecuję wam modlitwę za was. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś.